Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
Cześć, siemaneczko, z tej strony Foxi i witajcie w kolejnym poradniku. Ten poradnik będzie nawiązany do mojego ostatniego poradnika o tematyce zmiany kanału na YouTube. Teraz to wygląda troszeczkę inaczej, więc to się robi inaczej, bo troszeczkę zmienili ten cały system. Okej, przechodzimy do pierwszej rzeczy. Wchodzimy na ten kanał, na którym chcemy zmienić nazwę. Wchodzimy w więcej, menadżer filmów, ustawienia kanału. Oj, ustawienia kanału i to było chyba tak, i zaawansowane. I tutaj mamy nasz nick i mamy zmień. I naciskamy na ten button zmień. Edycja nazwy kanału na YouTube. Znaczy nazwy kanału, nie? Twoja nazwa kanału jest powiązana z kontem Google Plus. Tak, czyli musicie być połączeni z kontem Google Plus. Ale na pewno już spora, o wiele spora, chyba już wszyscy są połączeni z Google Plus, ponieważ trzeba było się połączyć z Google, aby pisać komentarze. Bez sensu. Dobra, to edytuj w Google Plus. I tu save, niech będzie. I tu, gdy mamy tą naszą nazwę, nachodzimy na ten kursor i mamy click to edit your name. I klikamy i zmieniamy po prostu naszą nazwę. Ja dam na przykład nowa nazwa. To można sobie już zmieniać już dowoli tą nazwę. I po jakimś czasie ta nazwa nam się zmieni. To trwa no nawet do 5-10 minut, więc troszeczkę cierpliwości, ale na pewno wiecie, że ta nazwa się zmieni, można sobie odświeżać, odświeżać i odświeżać cały czas przez tych parę minut, ale najlepiej sobie poczekać, posłuchać epickiej muzyki i tak, o, i już się nam ta nazwa zmieniła. Mamy tutaj nowa nazwa, nowa nazwa, więc jak widzicie, to jak najbardziej działa. Mam nadzieję, że to dobrze wam wytłumaczyłem, poradnik się spodobał i jeśli wam się spodobał, napiszcie, znaczy nie napiszcie, zlajkujcie ten film, a jeśli macie jakieś problemy z tym, czy coś takiego, piszcie w komentarzach. Zawsze jestem chętny wam do pomocy. Jeśli ja wam nie pomogę, to na pewno ktoś inny wam pomoże. No to na tyle. Nara.